Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sajgonki, tajskie sajgonki. Tak więc zaczynamy. Zaczynamy od kapusty. Za chwilę moja szefowa przyjdzie i pokaże nam, co zrobić, żeby były najlepsze. Zapraszam. Na początek musimy sobie tą kapustę pokroić bardzo, yy, bardzo drobno. Tak więc jedziemy. Kapusta zwykła, tak jak w Polsce nasza babcia nam robiła. Tak samo z tą kapustą jedziemy z nią. Teraz kroimy dwie cebule i będziemy musieli je sobie bardzo drobniutko po, posiekać. Tak, tak jak kapustę zresztą. Jeszcze do tego trzemy dwie marchewki. Ona powiedziała, żeby zetrzeć sobie na tarce.
Much look.
A, pieczarki takie dziwne.
But if in your if you don't have fresh one, it's a dry one, okay?
Dobra, jeżeli nie macie,
Dry one, you soak in the water.
jeżeli nie macie takich świeżych, jak ona tutaj miała, to musicie e, sobie je namoczyć w wodzie.
Yeah, like that. It's fresh.
Patrzcie, jakie one są dziwne.
Huh? twenty minutes.
Patrzcie.
Twenty minutes.
And wash them
Tak wygląda.
Salt water or water?
clearly. Uh, huh?
Takie pieczarki.
Salt water or just
Kurde, to są pieczarki.
Yeah.
Podpalaj olej. Dajemy woka.
Just doing my job, eh?
No. Tutaj mamy wszystko już pokrojone. Wszystkie rzeczy, wszystkie te pieczarki, kapustę. Dość dużo tej kapusty jest. I cebula i inne rzeczy. No i teraz nie wiem, co będziemy robić, bo ona nie powie, nie? Bo ona jest taka, że ona na początek działa, a później pokazuje. Tak? Później opowiada. Woka już mamy. Łyżka. Taka fajna łyżka. Nagrzewamy tego woka.
So just like
Co dalej? Poszła sobie gdzieś.
hopefully we don't have to use she said.
Zaraz przyjdzie, spokojnie. Olej, dobra. I co teraz?
Yeah, onion first.
Cebula na początek. I smażymy, nie? Żeby tego nie przypalić, pamiętajcie. Tak więc zawsze rozpierdalamy to, o. W ten sposób. W środku to teraz?
Shallot.
Dobra, teraz dodajemy marchewkę. Tak. Dodajemy całą marchewkę tutaj, dwie duże były. I smażymy, tak? Fajnie to już wygląda, bo naprawdę ta marchewka oddaje ten kolor cebuli i to się robi takie ciekawe.
Yeah.
Dobra, teraz dodajemy kapustę, całą michę, all of it.
Ah yeah, we did this, but we did this
All it.
Dobra, całą michę kapusty.
Okay.
in the box.
Dobra.
Two big spoons of oyster sauce.
Okay, I'm ready.
Two big spoons of soy sauce.
Okej.
Two big spoons, huh?
Yeah.
Yeah, that was in the beginning of it.
No, eight tablespoons in there.
Two seconds.
That's fifty.
Dobra, dwie duże łyżki sosu, dwie duże łyżeczki sosu sojowego.
Okay.
That's enough.
Two, yeah.
Oyster. I dwie duże sosu ostrygowego.
It's not open.
Two seconds. Przemieszajmy to, bo od dołu się przypala. Jest duża temperatura tutaj. Uwaga, żeby się nic nie wypieprzyć, tak jak ja przed chwilą. Temperatura się podwyższa. Dobra, dajemy ten sos sojowy, yy, ostrygowy. Dwie duże łyżki, nie?
Okay. Do this first before you stir fry.
Dwie duże. Dodamy jeszcze trochę, bo ona zawsze mówi dwie, a później jeszcze dodaje, tak? Tak więc ona trochę tutaj ma to. O. I mieszamy to wszystko razem. Niech się to ładnie zaprzyjaźni wszystko ze sobą. Tutaj, tak. I podsmażamy, tak?
One big spoon of garlic.
Dobra. I jeszcze do tego dodajemy jedną dużą łyżkę smażonego czosnku. Ona powiedziała, że to zrobi nam około czterdziestu spring rollów. Tak więc no.
Spring rollów.
Spring rollów.
czterdzieści.
Nie, po polsku.
Yes.
Trzy łyżeczki cukru, trzy łyżki cukru. Pamiętajcie, że oni cukier tutaj dają wszędzie, wszędzie, wszędzie. Do każdego dania dużo cukru idzie i dlatego to, te, te dania mają taki smak. Tutaj ta równowaga słodkiego, kwaśnego, pikantnego musi być i słonego przede wszystkim. Dobra, mieszamy to, uważamy, żeby nam się nie przypaliło, bo pani będzie krzyczeć. Anything else?
Yeah, soy, big soy sauce, sauce. One spoon.
Okej. Jedną taką łyżkę czarnego, ciemnego sosu sojowego.
Yeah, enough.
Tak, to nam wystarczy. Mieszamy wszystko razem. I teraz te pieczarki dziwne wrzucamy tutaj i niech one się nam zaprzyjaźnią z tym całym miksem.
We see the food, but not have.
No. I smażymy dalej.
Okay, now slowly. I forgot tell you to do something.
Yeah? Dobra, teraz pomału, bo ona zapomniała mi coś powiedzieć.
Okay.
Dobra, co chcesz?
The noodle.
Dobrze, nudle, tak? Takie nudle potrzebne są, tylko nie wiem, czy ona będzie to napełniać, czy nie.
What is rice noodle?
Rice noodles, ryżowe nudle.
How many packs?
Nie wiem. Ile, ile, ile dajemy takich paczek?
Two or three, three, maybe four. I say four pack of rice noodle.
I wrzucamy je tutaj?
No, no, she put in the water
Wrzucamy je tu?
Okay, sauce
first.
Dobra.
and
To wyłączymy, tak? Dobra, to wyłącz to.
and then soap.
Pięć paczek takich ryżowych nudli.
Cold water, you put in cold water.
Musimy namoczyć w zimnej wodzie, tak?
Cold water in here.
Dobra, dajemy. No to zrobimy to tu. Ryżowe nudle. Na pewno dostaniecie je w sklepach. Jak ona je dostała, to wy też.
Tylko ona mieszka w Azji.
<laughs> No dobra, no. To może w sklepie innym, no.
What do you need, Ken?
Azjatyckim na pewno.
Ken, what do you need?
I zimna woda, pamiętajcie, że nie wrzucajcie ich...
What do you need?
Co?
Tego, tego, baniaka.
Co? A,
No chili, nothing?
Gonna be burnt. Huh?
No chili?
Yeah, I did red chili. I did eggplant.
Wiecie, bo ona się drze.
Eggplant, I did bean.
Czas na sprzątanie.
Don't burn that, okay?
Dobra, co robimy teraz? How long the noodles take?
Ah, about ten minutes, ten minutes.
Yeah, you have to be careful, it will burn.
dziesięć minut. Yeah, yeah, it won't burn.
Really check. Stick now, maybe. And burn.
Dobrze, te... No, it's not burning, I am keeping on doing it. I pamiętajcie, teraz sobie to dusimy przez około dwadzieścia minut, spokojnie, na wolnym ogniu. Niech to się nam ładnie wszystko zaprzyjaźni. No i czekamy na nasze nudle. Drain it first.
Yeah, drain first.
Dobra, teraz musimy sobie oddzielić te nudle. Hop. I będziemy musieli sobie je pociąć. Dobra, i kroimy je. Bardzo drobno.
Yeah, we need we need eggplant. We need
I teraz dodajemy te nudle do tego. Wrzucamy. Hop, na patelnię.
you need to clean.
Ładnie, niech one sobie tu zostaną. Tutaj wrzućmy też ten cały miks. Ja tylko zmieniam patelnię, dlatego że mi się tutaj trochę przypaliło i ona się trochę wkurzyła. No ale dobra. No i mieszamy wszystko razem, nie? Dobra, spróbuj. Smakuje ci, tak? Dobrze zrobiłem? Co jeszcze? Pieprz. Starczy?
Yeah.
Dobra, dodajemy trochę pieprzu, bo ona lubi pieprzyć.
You try. I think we need to put a little bit more soy sauce in.
Dobra, widzicie? Ona powiedziała, że trochę więcej sosu sojowego.
And then you're gonna put on the tray and we can let them cold.
Dobra. Trochę więcej sosu sojowego, tak jak powiedziałem.
Enough, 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 enough.
Dobra, to wystarczy, mieszamy wszystko razem. Dobra, i kiedy wszystko jest gotowe, teraz wyciągamy ten cały miks na taką, o, brytwankę tutaj i musimy ją ostudzić. Ten cały miks musimy ostudzić, bo na tej brytwance on się szybciej ostudzi, nie? I za chwilę będziemy rolować i zwijać nasze, nasze sajgonki. Hmm.
Ähm,
Was?
Teraz będziemy zawijać. Tutaj mamy ciasto, popatrzcie.
ja, wir haben öfter welche gehabt, die waren, bestanden im Wesentlichen nur aus Glasnudeln, weil das wahrscheinlich das Einfachste ist oder so.
Hop. Ciasto ona kupiła gotowe, kupiła w paczce.
I show you.
I co teraz robimy?
Die
I show
Ona mi pokaże.
meisten mit Soja.
you what to do, okay?
Masz. Może masz jeden ten, nie?
Das ist klassisch Thai-Chinesisch.
Czy nie?
Sojabun, Karotten.
Then you do it.
Ja, aber, aber hier
Like this.
Nie?
hat das halt ganz oft wenig Gemüse.
Dobra.
Not dry, okay?
Dobra.
If, yeah.
Tego suchego nie chcemy. Chcemy tylko takie nawilżone z środka.
Sojadienst ist wichtig, äh, ansonsten kocht nicht so weich.
If you have, if you have something to do, and after you put the crop in, okay?
Sehr Biss. Ich will noch Gemüse,
Nie?
Just like this, they don't dry.
wenn das alles nur noch eine Masse ist.
Very, when they dry very hard, you help me.
To.
You help me.
I help you, yeah? No i teraz to rozdzieramy tak z nią, popatrzcie, te wszystkie ciasta, bo chcemy, żeby to, żeby to wyszło fajnie.
Ja.
No.
Tak jak ściereczki.
Claire de la Lune, la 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 la.
Mm.
Mal vorstellen, du, du hast hier eine Population in Südostasien, von Indonesien bis rauf und runter, das sind
Takie ciasto, fajne. Możecie sobie kupić takie mrożone, ona kupiła takie, ale na pewno w chińskich sklepach dostaniecie takie... E...
fünfhundert Millionen.
Very
Dobra, i
Wenn wir
clearly now.
popatrzcie, co robimy.
die Chinesen dazu nehmen, eins Komma fünf Milliarden.
Jedną taką łyżeczkę.
If not, if not, they will break.
Business.
Jeżeli zrobimy źle, to one się zniszczą.
And then you can put this in the freezer, okay?
Gut, aber auf dem Land, die machen alles frisch.
In a where? In the fridge, yeah?
Freezer, freezer, yeah.
Oh, very
And then
O, freezer, yeah.
tired.
show you what to do.
<laughs> Oh.
Później...
There, see?
O, no to tak zawijamy, dobrze, no.
Yeah.
Make sure the even
Yeah.
Yeah.
and low.
You were saying it.
Taką kopertę taką fajną, hop.
<laughs> I said I
And egg.
Smarujemy jajkiem,
never cook.
Das war's schon.
zawijamy i jest gotowy skubaniec.
<laughs> Ja, ich habe geguckt, dann
Dobra, ja zrobię jeden, ty mi powiesz, czy dobrze. Tyle wystarczy?
Yeah.
Tak?
Look.
Tak? Tak?
To the halfway.
Tak, rolowanie planta do połowy.
Uh,
Zawijamy.
Taxelücke.
I znowu hop.
yeah, low.
Tak. I dość ciasno to zawijamy. Tak. I teraz
I'm gonna.
Yeah, egg, yeah.
jajkiem, żółtkiem tylko i wyłącznie.
Uh, how did I roll this?
Bang. I jest gotowy.
Yeah.
No, może być? Początek to, co mamy tutaj.
The tie, yeah, low tie, yeah.
Teraz to zawijamy pod spód.
Oh, cool. Looks very professional.
I do połowy.
Tie and halfway.
Tak.
Yeah.
And then put the egg?
I teraz
Egg, yeah. When you do it, yeah,
What, with your finger or what?
tak.
finger. See? Do like this.
Teraz tego tu.
Yeah.
Ah.
Cool.
A. Trzeba mieć trochę wprawy z tym.
You know, money.
Pretty neat.
No good?
Look.
O, coś się zjebało.
See.
Mocno, ciaśniej.
See?
Mocniej.
Make sure that even and tight and low, okay?
Yeah. A. Dobra.
Halfway.
I try again?
Right.
One more time?
Yes, try. Yeah. And he gonna try a lot.
I teraz robimy. A ja muszę zrobić wszystkie, kurde. <laughs> Dobra, tak więc jedziemy.
So yeah, in essence, you could.
Tutaj dajemy sto dziewięćdziesiąt stopni, bo jest mała e, frytownica i będziemy smażyć je.
one sixty, one seventy.
Tak więc ona przyniesie je i usmaży. To jest spring rolle, czyli e, sajgonki tak zwane. Dawaj, kobieto, jedziemy.
Can cook however you want, like that.
Dobra, jedziemy, wrzucamy je.
Don't even make sure oil hot, okay?
Bądźcie pewni, że olej jest bardzo gorący.
Oil hot. Yeah. Cut.
I smażymy je. To wszystko. How many minutes? Five minutes?
Yeah, something like
pięć minut i gotowe. Jeszcze chwilę, popatrzcie, już ma ładny kolor. Już mają ładny, piękny kolor. O, perfekt. Na ręcznik wykładamy. Popatrz. Może ja je wyciągnę tak, co? Czekaj. O, widzisz? Dobra, może być, nie? Tak?
that.
Dobrze. I jedziemy. I teraz serwujemy je. Popatrzcie, jak ona tutaj taką sałatkę z, z cukinii zrobiła i z tego, i z... E, z czego?
Marchewki.
Z marchewki. Taką fajną, żeby sobie trochę przegryźć. Chodzi o to, żeby ten balans chrupkości uzyskać. O. I tak wyglądają moje sajgonki. Dobra. Do tego trochę sosu słodkiego chili, bo to jest o, popularne w Tajlandii. Popatrzcie. Zróbmy tak.
I to już jest gotowe. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. Pamiętajcie, żeby wejść na mojego vloga jeszcze, Ogisto Vlog, bo tam pokazuję moje życie w Tajlandii i wszystkie moje przygody z Tajlandii. No i pamiętajcie, że wiadomo, pokażę się więcej przepisów z jedzeniem. Do zobaczenia. A ja idę sobie zjeść takiego fajnego sajgonka. Na razie. W tej szkole gotowania wszyscy przygotowali jakieś różne dania. Ja sobie mam tutaj okazję popróbować. Popatrzcie, ile jest jedzenia, naprawdę świetnie. No i teraz wszyscy razem siądziemy i sobie tutaj spróbujemy. Smacznego!